Milion kurek niosek. Tyle zwierząt będzie uśpionych i zutylizowanych w związku z wybuchem ogniska ptasiej grypy we wsiach Zaparcin i Będlewo pod Poznaniem. Region jest podatny na występowanie ptasiej grypy ze względu na dużą ilość dzikiego ptactwa.
Przyjmujemy, że właśnie od ptactwa dzikiego mamy tą wysoce zjadliwą grypę ptaków z tytułu, że ostatnio mieliśmy łabędzie z, z tego terenu, które były wszystkie nam wyszły dodatnie. Rejestruje się, że tam dużą liczbę gęsi wędrownej.
W tym roku w samej Wielkopolsce odnotowano już trzydzieści ognisk ptasiej grypy.
W tej chwili jesteśmy województwem w kraju, gdzie najwięcej tych ognisk wystąpiło.
Już jest grubo ponad cztery miliony sztuk drobiu w Polsce zlikwidowanych, no i to są bardzo poważne straty.
To liczby dla całego kraju. Każde ognisko choroby oznacza straty dla hodowców.
Zlikwidowanie całego stada w ognisku, uśpienie i utylizacja wraz ze ściółką i wszystkimi innymi produktami, które w tym ognisku się znajdują. Straty są gigantyczne.
Przedsiębiorcy dostaną jednak odszkodowania ze Skarbu Państwa, jeżeli ich firmy spełnią odpowiednie normy sanitarne. Ptasia grypa jest przenoszona głównie przez dzikie ptaki, takie jak kaczki i gęsi. Wirus jest niebezpieczny dla ptactwa, ale pojawiają się też zarażenia wśród ludzi.
Większość zakażeń, jakie wywołuje, jest łagodna, ale jest cały czas takie zagrożenie, że ten wirus stanie się bardziej zjadliwy i groźny dla ludzi.
Obecnie jedyną skuteczną metodą ochrony przed ptasią grypą jest odpowiednia profilaktyka w hodowlach drobiu. Przypadki wirusa należy zgłaszać do Powiatowego Inspektoratu Weterynarii. Ari Habir, Puls Dnia.